Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym filmie, który to znowu rozpoczynamy w lesie. Natomiast dzisiaj nawet w troszeczkę zimowej scenerii. Zobaczcie, jak jest pięknie. Troszkę zimy do nas przyszło. I powiem Wam, że jest delikatny mrozik, chyba minus dwa stopnie, więc fajnie, bo to nie topnieje i nie ma takiego błota. Przepiękna pogoda, postanowiliśmy już z samego rana wybiegać terierka, co by mieć spokojną niedzielę. Natomiast myślę, że taki spacer też nam dobrze zrobi. Mam kawę w plecaku, więc zaraz... Czy wy ich widzicie? Czy wy ich widzicie? E, więc będzie taki dzisiaj... Czy to mi tak kaptur starczy? Nie wiem, co to jest. Tak, kaptur. E, będzie dzisiaj taki szybszy spacer. No i tak, zapraszam Was z nami i miło mi powitać Was w nowym vlogu. Naprawdę nie spodziewałam się takiej trochę zimowej scenerii. W ogóle jest przepiękna pogoda, bez niebieskie niebo. Słoneczko świeci. Czegóż chcieć więcej.
Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day.
Słuchajcie, ja mam kawkę, jeszcze ciepła w tym mm, kubkoterm... O, jak paruje, dobrze trzyma ciepło w tym kubkotermosie. Krzysztof, czy to jest waniliowa?
Tak.
Waniliowa kawka pita w takich, w takich sceneriach przyrody.
Czy, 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 czy dobrze zbiera ten mikrofon?
Coś pięknego. No zobaczymy, czy mikrofon dobrze zbiera, co?
No, oni puścił bąka <laughs> i było słychać.
Tak? Nie wiem, dajcie znać, czy słyszeliście bąka Mariusza. Pokaż się, Krzysztof, zobacz, jaki piękny jesteś w tej kamerze. Dzień dobry, ale czapkę masz super.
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 Z przodu.
Precisei sair pra poder voltar, ver o tempo bem fechado, pra ver o dia clarear, pra ver o céu no azul do mar.
Precisei perder pra poder ganhar. Muito tempo bem calado, pra que eu conseguisse falar.
My już wróciliśmy ze spaceru. Powiem Wam, że jest tak przepiękna pogoda, tak fajne słońce. Cieszę się, że posprzątaliśmy w mieszkaniu. Poczekajcie, ciągle ogarniam kamerę, ale zobaczcie, kto tam siedzi. Um, posprzątaliśmy w mieszkaniu i wiecie, teraz jest słońce, a nie ma w domu kurzu, <laughs> więc bardzo się z tego tytułu cieszę. W ogóle um, wczoraj zaczęliśmy oglądać serial Biały Lotos. Krzysiek go już oglądał i pierwszy sezon, jeśli dobrze kojarzę, yy, znaczy to na pewno pierwszy dzie- sezon dzieje się na Hawajach, drugi w Taorminie, dlatego też Krzysiek zaczął pokazywać mi ten serial od pierwszego sezonu i teraz trzeci wyszedł. Krzysztof, a trzeci gdzie się dzieje?
Tajlandia, pokazywałaś mi ten hotel na, na Insta.
Tajlandia. I ponoć y, pokazywałam Krzyśkowi ten hotel na Insta, a ja nie wiedziałam, że to chodzi o Biały Lotos. W każdym razie chciałam Wam powiedzieć, że nie rozumiem, dlaczego polecaliśmy, polecaliście mi ten serial. Obejrzeliśmy chyba pięć odcinków z pierwszego sezonu. Mm, nie lubię tam nikogo. I ciężko się ogląda serial, jak żaden bohater. Nie, no, najbardziej, jeśli oglądaliście, to powiem Wam, kto mi pasuje, to ta starsza pani, ale też już zaczyna mnie wkurzać. Nie rozumiem, no starsza, no jest najstarsza. Więc w sumie to nie rozumiem, dlaczego mi go polecaliście, bo nawet, sorry, ale mam plecy spięte. Nawet jeśli chodzi o Hawaje, to nie ma tam za bardzo ich pokazanych, więc tak szczerze mówiąc mam bardzo mieszane odczucia. Lecę, kochani, do kuchni, bo odgrzewam nasze naleśniki na śniadanie, natomiast serial mi nie przypadł do gustu. Ale na tym telewizorze chciałabym oba... <gasps> Może Megusie obejrzymy. <laughs> Poczekajcie, bo możemy się źle zrozumieć. Chodziło mi, że Megusie z jakiejś podróży, nie że wiecie, że taka w sobie zakochana jestem, że chcę siebie oglądać po prostu z jakiejś podróży, żeby widoki może ładne jakieś zobaczyć. Mm? Przewracam. Nie wiem, słuchajcie, muszę teraz tą Active Track wyłączyć teraz tu. Zobaczcie, jakie mamy dzisiaj śniadanie. Cześć! Dzień dobry! Dzień dobry, piękna pani. Dzień dobry, puste miski w tym domu, ludzie święte. Ojej, mama smaży, więc jest fajnie, nie? Jak mama smaży, jest najlepiej. E, ti, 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 ti. Patrzcie, co ona będzie robić. Postawię was. I patrzcie, co ona robi, <laughs> jak się smaży. Niońka! Będziesz pokazać, jakie densy odchodzą, jak jest smażenie.
Czekajcie, czekajcie, zaraz będzie dance. Nie będzie densa? O, jest dance, to jest koci dance. Koci dance. Kocie demsy. Z psem densy też są. Ale możesz odsłonić kocicę, zasłaniasz kocicę, zazdrośniku. Proszę, tam jest kocica, proszę sobie ją znaleźć. Takie coś. A skąd tu jest nagle na podłodze tyle dziwnych rzeczy?
Coisas que alguém vai escutar. Um dia você verá que um sorriso e uma companhia estão fora dos seus requisitos. Um dia você vai olhar pra trás e ver.
Niech was nie zdziwi Megusia w kapturze, ale słuchajcie, tak mi spięło bok, że po prostu musiałam się potem, o Jezu, poleżeć na tej macie takiej z igiełkami. Właśnie się ubrałam, bo jakoś mi po niej zawsze jest chłodno. Robię sobie kawę, kochani, dlatego że to czas najwyższy, bo później już nie będę mogła, w sensie, że za późno dla mnie będzie. Dzisiaj w ogóle robimy fajny obiad, trochę inspirowany Instagramem, a trochę z tych składników, które mamy, dlatego że w ogóle będą fajne wrapy. Zrobię je trochę inaczej niż zawsze i mam nadzieję, że to będzie wróżyło sukces. Ja mam wrapy pełnoziarniste i będę je smażyć. Ja wiem, że się teoretycznie tak powinno robić, ale słuchajcie, będę je smażyć już zawinięte na tej patelni, na której będę smażyła mięso, więc tak, teraz sobie mięso w marynatę wrzucę, to będzie pierś z kurczaka z olejem, z papryką, może dam trochę papryki wędzonej, może z cebulą granulowaną. Tego typu klimaty. Wiem, że na YouTubie nie można pokazywać surowego mięsa, więc po prostu Wam mówię, jak to zrobię. I do tego zrobimy coś a la pico de gallo. Mam pomidorki koktajlowe, mam chyba nawet, mam albo fioletową cebulę, w sensie czerwoną, albo cukrową, więc myślę, że ta czy ta będzie dobra. Mam dużo zieleniny, w sensie jakieś, wiecie, a to szpinak, a to pietruszka, więc dodam właśnie do pomidorów, zrobię taką sałateczkę i to dam do środka, plus sałata lodowa, kurczak, wszystko zawinę i tak wiecie, sriracha mayo może. No zobaczymy, ale właśnie tak to zawinę i na koniec jeszcze to obsmażę mm, właśnie na tej patelni po mięsie, więc myślę, że to będzie bardzo dobry i fajny obiad na teraz. Mm, potrzebujemy, potrzebujemy jakiejś odmiany, bo ostatnio jemy bardzo podobne do siebie mm, potrawy, a dzisiaj skoro jest na to czas, to będzie czas właśnie na to, żeby trochę pokombinować w kuchni, a ja sobie, słuchajcie, robię kawę I zasiadam trochę do roboty. No i tak, i chciałam Wam pokazać coś, dlatego że, słuchajcie, nie pamiętam przed którym wyjazdem to było, ale na pewno przed lutowym. Nie pamiętam, czy przed Seszelami, czy przed, Ma- przed Malediwami. Wydaje mi się, że to były raczej, raczej przed Seszelami, że ten kwiatek czekał. Ja, słuchajcie, mój stosunek do storczyków, powiedziałabym, że jest ambiwalentny, natomiast nigdy mi się nie zdarzyło, żeby one mi kwitły po raz drugi, a wcale o tego jakoś nie dbam i on już drugi raz kwitnie, czyli po raz trzeci. I właśnie kiedyś była taka sytuacja, wiecie, stąd, że, stąd pamiętam, że jest podobny okres po prostu roku, że przed naszym wyjazdem na urodziny, na urodziny, na roczni, na urodziny naszego związku, na rocznicę, mm, były widoczne już pączki i słuchajcie, teraz jesteśmy w podobnej sytuacji, a jest jeszcze trochę czasu, ale że już tak się to wykształtowało, że są pączki. I co chcę powiedzieć, że wtedy ten kwiatek, no po prostu wtedy tylko trącić już było i on czekał na nas, on rozkwitł dopiero jak wróciliśmy właśnie z wakacji. Jestem ciekawa, jak będzie tym razem, ale niesamowite, że to ten sam storczyk. Tak samo słabo o niego dbam, a mimo wszystko gdzieś tam, wiecie, czasami mu daję wodę i on się odwdzięczył tym, że drugi raz ma pęd. Bardzo mi miło, storczyku, cieszę się bardzo i bardzo to doceniam. Także będę dawała Wam znać, bo już kilka razy Wam chciałam pokazać, ale wiecie, tutaj perturbacje z zepsutą kamerą, strata tata i tak dalej. Nie było kiedy, a stwierdziłam, że teraz chcę Wam to pokazać, bo razem będziemy sobie obserwować rozwój sytuacji.
Vai escutar. Um dia você verá que um sorriso e uma companhia estão fora dos seus requisitos. Um dia você vai olhar pra trás e ver, lembrar de tudo que tem pedido. Preciso ter pouco pra saber quando é demais.
A ja, kochani, chciałam z Wami porozmawiać wieczorową porą, jak coś tutaj mam Mariusza z gryzakami, będę go trochę zabawiać. Ale wiecie co, przyszłam z takim jednym tematem, bo w sumie ja o tym nie mówię, ale po prostu chciałabym wiedzieć, jak jest u Was. Mm, otóż przychodzę z takim, słuchajcie, nietypowym pytaniem. Jak się czujecie? Pewnie zastanawiacie się, o co jej chodzi. Mm, już Wam mówię, roz, rozwinę swoją myśl. Mm, dlatego, że chciałabym po prostu Was zapytać, tak wiecie, z, trochę z ciekawości, ale myślę, że przede wszystkim z takiej troski o Was.
Jak się czujecie w styczniu? Kiedy wiecie, ta jesień, e, trochę takie przestawianie się na tę porę roku, że dni się robią krótsze, wiecie, o co mi chodzi. I ten taki temperamentny grudzień, który obfituje w jakieś, wiecie, obowiązki, listy to do, spotkania towarzyskie, w taką gorączkę, święta, no tutaj Sylwester. Ciągle coś się dzieje, gdzieś tam ciągle jesteśmy bodźcowani, tu jakieś wyprzedaże, tu promocje, tu lista zakupów, tu rzeczy do zrobienia, tu do ugotowania, tu do pojechania, tu do odwiedzenia, wiecie, o co mi chodzi. I później przychodzi Sylwester, przychodzi Nowy Rok i, i, i z takiego trybu tak się dzieje. I ja jestem bardzo ciekawa, jak to wygląda u Was, po prostu jak się czujecie, bo ja już od kilku lat zauważam u siebie takie zachowanie, że właśnie ten grudzień jest, tak jak powiedziałam, no taki trochę rozgorączkowany, jest, wiecie, dużo rzeczy, jest vlogmas, tak? Są te spotkania grudniowe, chociaż w tym roku akurat było ich mniej, tak? Ale a to były jarmarki, wiecie, o co mi chodzi. I przychodzi styczeń, na który tak naprawdę większość z nas chyba nie ma jakichś takich ogromnych planów albo nie ma takiej ilości obowiązków, które gdzieś tam sami sobie nakładamy, jak mieliśmy wcześniej. No i może się pojawić takie uczucie pustki, nudy, um, wiecie, takiego, t- takiego bycia niepotrzebnym, niepotrzebną. Jestem bardzo ciekawa, jak się czujecie w tym czasie, bo ja Wam powiem, jak to wygląda u mnie, ale zanim Wam opowiem, jak to wygląda u mnie, chciałabym wiedzieć, jak to wygląda u Was. Um, jak się czujecie po tym czasie, jak się zapatrujecie, no może już nie na styczeń, tak, bo jest końcówka, no ale właśnie to jest taki dla mnie, uważam, ciekawy czas, że nie, nie czekamy już tak na nic, nie odliczamy do tych świąt, do tego Sylwestra, do tego Nowego Roku, tylko właśnie jest ten nowy rok, <clears throat> trochę tabula rasa, mm, ale też takie wyciszenie. I jestem ciekawa, jak się w tym odnajdujecie. Ja Wam powiem, jak to jest u mnie, dlatego że zresztą wspominałam Wam już i we vlogmasach, i w planach na zimę, że styczeń będzie dla mnie takim, i jest już od kilku lat, takim miesiącem trochę przejściowym, takim miesiącem, w którym zwalniam tempo po kilku miesiącach wzmożonej pracy, bo u mnie to nie tylko grudzień. I powiem Wam, że mi taki styczeń jest potrzebny, ale pamiętam o tym, żeby zupełnie nie zgnuśnieć i żeby nie było tak, że nie robię nic, bo ja, słuchajcie, jak nie robię nic, to ja się po prostu ze sobą źle czuję. Więc ym, jak to wygląda w porównaniu z grudniem, to myślę, że w pierwszej kolejności mam więcej czasu mm, takiego spokojnego, takiego, wiecie, sama ze sobą. Mam więcej czasu na gotowanie nowych potraw, może nie nowych, ale na gotowanie takich wartościowych, odżywczych, odżywczych, zdrowych potraw. No wiecie, na takie dopieszczenie siebie, żeby na przykład, nie wiem, Przed chwilą, no już jakąś godzinę temu, zrobiłam sobie zajęcia na zdrowy kręgosłup. Wpisałam po prostu na YouTubie zdrowy kręgosłup, bo bolą mnie plecy. Mam, wiecie co, tak bardziej czas wsłuchać się w siebie, gdzie w poprzednich miesiącach nie zawsze tak było. Ja Wam o tym mówiłam, że zawsze coś jest kosztem czegoś. I właśnie w poprzednich miesiącach nie zawsze tak było, że miałam czas dla siebie na taką, no właśnie chyba na taką zdrową nudę. Jednocześnie ja sama siebie pilnuję, żeby to się, wiecie, nie przerodziło w takie zgnuśnienie, poczucie bezsensu. Ym, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, że nie zabrzmię teraz źle. Robię takie, powiem Wam, troszeczkę ponad niezbędne minimum, tak jak sobie założyłam. To nie jest absolutnie tak, że nic nie robię, bo zresztą widzicie, tak, po filmach i filmy pojawiają się regularnie, tak jak Wam obiecywałam, że będą. I gdzieś tam, wiecie, są jakieś spotkania, są jakieś plany, są oczywiście rzeczy z listy to do do zrobienia po pracy, jest opieka nad zwierzakami, natomiast mam wrażenie, że to tak spokoj-, zwolniło i się uspokoiło. Natomiast ja powiem Wam, że po tych intensywnych miesiącach się z tego cieszę. Jeśli w takim trybie miałabym funkcjonować cały czas, to pewnie bym tam sobie, wiecie, jeszcze coś znalazła, a to siłownię, a to gdzieś tam jeszcze, nie wiem, jakieś zajęcie, na pewno dodatkowego bym sobie coś znalazła. Natomiast powiem Wam, że potrzebowałam tych takich kilku tygodni właśnie spokoju, takiej regeneracji. Jednocześnie ja przy tym odżywam. Jakiś czas temu dostałam pytanie na Instagramie, jak ja się czuję w styczniu, czy też mnie dopadł taki marazm. I ja, słuchajcie, mam tak, że mm, pewnie to dziwnie teraz zabrzmi, ale nawet dzisiaj na spacerze Krzyśkowi o tym mówiłam, że ja, słuchajcie, już od kilku lat bardziej doceniam styczeń niż grudzień. Bo jednak już trzydzieści trzy grudnie za mną w moim życiu i gdzieś tam, pomimo tego, że zawsze się robi jakieś nowe rzeczy, nowe potrawy, nowe czynności, to gdzieś tam ten grudzień wygląda dość podobnie i oczekiwania co do świąt, czy do, nawet do Sylwestra, no mamy co roku podobne, prawda, czy do Nowego Roku. Ja zauważyłam, że od kilku lat ten styczeń mi się bardziej podoba, bo słuchajcie, tak się pozmieniał klimat, że od kilku ładnych lat w styczniu dla mnie jest o wiele ładniejsza pogoda niż w grudniu. Chociażby ta centymetrowa, i to chyba grube nadużycie, warstwa śniegu, gdzie wszystko jest jaśniejsze, jest więcej słońca niż w grudniu. Mm, jakoś powiem Wam, że ja też mam takie, że jestem bardziej zregenerowana, dzięki czemu mam więcej sił. Mm, jestem taka, wiecie, że ja jestem zawsze energiczna, ale też jestem taka pozytywna. Ja po prostu nie chcę powiedzieć nowy rok, nowa ja, bo to nie o to chodzi, tylko ja po prostu mam jakoś więcej siły, takiej witalnej, mam więcej takiej energii, takiego światła w sobie. Nie wiem, skąd to się bierze, dlatego że zazwyczaj jak przychodzi marzec, to ja gasnę, ale yy, ja w styczniu się czuję bardzo dobrze. Jednocześnie, trzymam cały czas gryzaka, jednocześnie nie narzekam na to takie spowolnienie, które jest mi potrzebne, ale uważam, że właśnie kluczem jest, żeby Z tego zjazdu grudniowego nie wpaść w taki styczniowy marazm, że wiecie, nic się nie dzieje, bo wtedy no to faktycznie to może być za duży kontrast i nie ma tego balansu. Natomiast jeśli robimy nadal sporo, ale nie tak dużo i, i wiecie, to jest takie wypośrodkowane, tak jak mówię, ja siebie pilnuję, żeby mieć jakieś obowiązki, żeby wiecie, nie zgnuśnieć. Pewnie wolałabym dzisiaj, wiecie, spać do pół, no do dziesiątej, jedenastej, ale chciałam zwlec się z łóżka, wiecie, na ten taki poranny spacer. Wtedy ja się też czuję inaczej, dzień się jakoś inaczej zac- zaczyna. Ja mam inne nastawienie w ciągu dnia, więc yy, u mnie to tak wygląda. Dajcie koniecznie znać, jak Wy się czujecie w tym styczniu. Czy może w ogóle nie widzicie jakiejś zmiany, ale nie sądzę, żeby ktoś taki był. No jednak, tak jak mówię, grudzień na nas wymusza pewne aktywności, czy chcemy, czy nie chcemy. Gdzieś tam i ten konsumpcjonizm jest, wiadomo, na wyższym poziomie, bo a tu kupujemy prezenty, a tu jakieś rzeczy świąteczne, a tu promocje, no sami wiemy, jak to jest. Natomiast yy, dajcie po prostu znać tak szczerze od serca, jak się czujecie, czy... Yy, o, ja jeszcze coś powiem od siebie, że ja mam, wiecie co, tak, że ja się cieszę, że tamten rok się skończył, że dwudziesty czwarty dobiegł końca, zamknęłam go, koniec. I teraz naprawdę, ja tak co roku mam, niektórzy się śmieją, że to jest tylko zmiana daty. Dla mnie jest symboliczna i ja lubię ten czas, ale wiadomo, wszystko zależy od tego, jak od nas, jak my to postrzegamy i jak chcemy postrzegać. No więc tak to u mnie wygląda, ale jestem ciekawa, jak wygląda to u Was, bo wiem, że gdzieś tam już zauważyłam, że wiecie, nawet jak prowadzę kanał na YouTubie kilka lat, że zazwyczaj właśnie w styczniu mam takie pytanie, jak się czujesz, czy nie jesteś taka rozgnuśniała, taka rozleniwiona, rozlazła. Ja tak w styczniu nie mam, ale wydaje mi się, że dlatego, że znalazłam trochę sposób na siebie, że to jest takie wytchnienie, ale kontrolowane, nie, że leżę kilka dni na kanapie, bo wtedy to, to nie, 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 to ze mnie pożytku nie ma. Ja jednak gdzieś tam, wiecie, muszę być aktywna, muszę coś robić, ale to jest właśnie takie na takim dużo niższym poziomie niż, niż zazwyczaj i lubię ten styczeń. Powiem Wam, że ja mam, tak jak mówię, mam wrażenie, że mam takie jasne światło ode mnie emanuje i że biorę rozbieg na następne miesiące i to jest fajne. Także czekam na Was w komentarzach em, i mam nadzieję, że się czujecie dobrze. A jeśli się nie czujecie dobrze, to że znajdziecie jakiś, wiecie, sposób na siebie, jakiś taki system swój opracujecie, który sprawi, że będziecie czuli się lepiej. A jeśli po prostu nie lubicie stycznia, to mam dla Was dobrą <laughs> wiadomość, zaraz luty. Po prostu, zaraz luty i tyle. Także ja tu się jeszcze trochę pociągam z Lesiem. Muszę się nawadniać, bo dzisiaj coś trochę mało wody piłam. Ale powiem Wam, że nasze wrapy wyszły całkiem okej. Ale słuchajcie, Spaliłam je z jednej strony. Spaliłam je, bo zajęłam się nas- nasypywaniem kocich smaczków um, do takiego pojemnika i kurde, no wyszły węgle z jednej strony. Nie było tego jakoś mega mocno czuć, no ale było widać, nie o to mi chodziło, ale ogólnie wyszły smaczne, także w ogóle dzisiaj mieliśmy smaczny pod względem posiłków dzień i powiem Wam też, że zauważyłam coś takiego i nawet z mamą o tym rozmawiałam, że jak już się przyjrzałam tym swoim posiłkom i to też jest niesamowite, bo one nie muszą być nie wiadomo jak fit, żebym ja się poczuła lepiej ze swoim organizmem, po prostu żebym lepiej też funkcjonował i, i wiecie, i za tym idzie wszystko, i lepszy sen, mm, i, i po prostu właśnie taka energia w ciągu dnia, ale że to nie muszą być nie wiadomo jakie fit posiłki, ale żeby były odżywcze, żeby były kontrolowane mm, i te wielkości porcji, ale i makroskładniki. Dla u mnie to się super sprawdza, słuchajcie, ja z Izą się znam tyle lat i yy, na szczęście tego nie ogląda, to Wam powiem, bo myślałam, że ją latem zamorduję, bo <laughs> słuchajcie, ja jeśli chodzi o dietę, o makroskładniki, no to to jest naście lat, jak ja zwracam na to uwagę. Ja jestem bardzo świadoma, jeśli chodzi o to, co, yy, co przyjmuję, co jem. I kilkanaście lat gadam Izie o tym, żeby jadła białko. I to nie chodzi już, wiecie, o proszek, o skyr, o kurczaka. Po prostu, żeby zwróciła uwagę na białko. I wyobraźcie sobie, że my się widzimy latem. I ona mi mówi, wiesz, widziałam u tej, u tej na Instagramie takie koktajle białkowe i ja je suplementuję i to jest złoto. I mój, słuchajcie, wzrok to był taki, ona, no wiem, wiem, mówiłaś tyle lat, no, no wiem, wiem. I yy, wiecie, to nie jest wyświechtany frazes, moim zdaniem. Ale warto też sprawdzić na sobie, żeby dostarczać odpowiednie makroskładniki do organizmu, bo na przykład jak, nie wiem, nie przyjmujecie odpowiedniej ilości białka, to nie czujecie sytości na długo po posiłkach i za chwilę jesteście głodni i tego typu klimaty. I właśnie samo zwrócenie uwagi na te makroskładniki, jakie dostarczam do organizmu, sprawiają, i też z Krzyśkiem właśnie o tym rozmawiałam, do tego dążę, że czujemy się o wiele lepiej, mogę powiedzieć my, dlatego że słuchajcie, jemy trzy posiłki dziennie, nie powiedziałabym, że tak czysto jak kiedyś, mm, ale ja w ogóle nie mam ochoty na słodycze, nie mam ochoty, wiecie, na to, żeby sobie pójść do sklepu i kupić der i zjeść, albo żeby, nawet jakby mi Krzysiek tutaj chyba der teraz położył, to raczej bym go nie zjadła. Powiem Wam w ogóle, że nie mam takich, że o, zjadłabym jakąś czekoladę, albo te czekoladki, co były w kalendarzu, to pyszne były, ale powiem Wam, że tak już się tym najadłam, że samą tą świadomością i samym tym, że nie mam ciągle w głowie jakiegoś produktu do podjadania czy coś w tym stylu, czuję się lepiej sama ze sobą i to jest fajne. I w ogóle ja też Wam powiem, że um, uważam, że na nasze samopoczucie, oczywiście nie mówię tutaj teraz o jakichś gorszych stanach psychicznych, takich, które trzeba leczyć, ale uważam, że na takie gorsze stany Samopoczucia. E, bardzo, bardzo pomaga to, jak się prowadzimy, e, jak się odżywiamy, jak się wysypiamy, czy jesteśmy nawodnieni, mm, czy mamy jakąś aktywność fizycz-, fizyczną. Uważam, że to jest klucz do zmiany naszego samopoczucia. Tylko tutaj wchodzi ta dyscyplina, o której ja trąbię i, i za którą mnie dużo osób nie lubi, ale no samo życie. Nie, nie sądzę, żeby tu była droga na skróty, a jak jest na skróty, to nie, chyba niekoniecznie warto. No i tak, i właśnie po prostu przyszłam tutaj na chwilę, a gadam ile? czternaście minut. Przyszłam zapytać Was, jak się czujecie. Dajcie znać, już idę, bo widzicie, myślałam, że dzisiejszy vlog będzie krótszy, no to przyszła się rozgadała na koniec, nie? Z pieseczkiem. Z pieseczkiem nadpobudliwym, który również wymaga tego, żeby była aktywność fizyczna przy nim. To się nie da, przy nim się nie da nie być aktywnym fizycznie, ale wiedziały gały, co brały, bo mamunia z pełną premedytacją się zdecydowała na takiego pieseczka i ja myślę, że my się temperamentami bardzo uzupełniamy. Bardzo. Charakterem to ja z bułką bardziej, ale temperamentem to z nim. Tak? Ryba. Ale ty mnie trochę obśliniłeś już i to się zaczyna robić... O fu. O ee. Dobra, już idę. Uuu.
Preciso ter pouco pra saber quando é demais.